Dobra. Ła. <laughs> No. I do góry, i do góry. A. Tu jest miejsce, w którym spędziłam za pierwszym razem bardzo dużo czasu, bo nie miałam pojęcia, o co w tym miejscu chodzi i gdzie iść. <laughs> Więc tak, no ale teraz już nie będę was oszukiwać, że nie wiem, gdzie iść. <laughs> Bo doskonale wiem. To znaczy, tak mi się wydaje, że wiem. <laughs> Zaraz, gdzie jestem? Moment. Dobrze szłam chyba. No. Nie, bo jak to się nie świeci na czerwono, to ja, kurczę, momentami nie wiem, co robić. <laughs> Tak, teraz tu. No. Pewnie można to przejść jeszcze inaczej. O, no tak. Błagam cię, Fate, wskocz na to. O, dziękuję ci bardzo. O, no, no. Nie spadaj, wspinaj się. Pią. Tak. Idziemy jak po sznurku. <laughs> Jest chyba do góry.
Pewnie znajdziesz drogę na górny pokład nad sobą w pobliżu pokładu samochodowego 6.
Tu? Nie, nie. A, tu. A, aha, tędy. I tutaj. Tam jest dużo snajperów. Zresztą już jakiegoś widać. A tam jest chyba ten gościu, którego szukamy. No wprost.
Nie lubię tego momentu. Proszę mi... A.
Podchodź do nich powoli.
No. A. Dobra, jeszcze żyję. To jest jakiś cud ogólnie rzecz biorąc. Długi wślizg. A, czy ja się tu wzepnę? Nie. A tu? Wow. A tu nie spadnę? Chyba się tak nie da. A, nie strzelajcie. O. Dobra. O, wiedziałam, że tu gdzieś była drabinka. No, może byś się tak nie zabijała po drodze. Nie dość, że strzelają do ciebie. No. To jeszcze musisz zahaczać o coś, co cię zabija. Dobra. Szybko biegnij, Faith. Dobra. Teraz czeka nas emocjonująca walka. <laughs> W moim wykonaniu pewnie nie będzie tak emocjonująca. Tak, skacz se, skacz se. Wow. <laughs> Jak było zabieranie broni? Kurde. A! Nie uda ci się, nie uda ci się. Ej, gdzie ona zwiała? Już myślałam, że mi zwiała.
Nie to. <laughs> Było zabieranie broni. Zresztą to chyba teraz tu nic nie da. No, nie musisz mnie bić. Byłam grzeczna.